Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. I tu Wam pokazuję rzeczy, które już były, ale zobaczyłam, że są bardzo ładne te sukulenty, więc Wam pokażę. Tu jest taki w takim innym kolorze niż zwykle. Zawsze były zielone. Zielone również Wam pokażę i one są za cztery złote. Tu mamy taki. One wszystkie są po cztery złote, więc tylko Wam pokażę, jakie, jakie są. Tu jest następny. Pamiętajcie, jeżeli jesteście tutaj nowi i nie subskrybujecie kanału, to byłabym bardzo wdzięczna, jakbyście subskrybowali, lajkowali, komentowali, udostępniali moje filmiki. Jestem dla Was za to bardzo, bardzo wdzięczna. Dzięki temu mój kanał się rozwija. Następną rzeczą są doniczki. Tu mamy taką z podstawką białą, która już była, a tu jest taka, to taka jest jakby zielona. Kosztuje siedemnaście złotych, ta już jest bez podstawki. Następna to jest nowość, taka szara i ona kosztuje piętnaście złotych również. Następna czarna, czarna, która kosztuje dwanaście złotych. Tu mamy białą, jest również e, taka sama, tylko e, taka musztardowa. I ona jest po siedemnaście złotych. Taka harmonijka. Co my tutaj jeszcze mamy? Czy my tu mamy jeszcze jakieś? Wszystkie chyba już Wam pokazałam. Zobaczcie, ile tego jest do wyboru, do koloru. Przechodzimy dalej. Zerknijcie na to, pokazywałam Wam już te narzuty, a tu jest jeszcze w takim kolorze szarym jasnym, więc tu mamy dwieście na dwieście dwadzieścia za czterdzieści złotych. I tak ona się prezentuje. Z drugiej strony jest jaśniejsza. Tą Wam już pokazywałam, ale jeszcze pokażę, może ktoś nie widział. Z jednej strony jest taka, z drugiej strony jest <clears throat> przepraszam, tamtego koloru. I tu mamy tą musztardową, z drugiej strony jest szara.
I tak to wszystko wygląda. Patrzę, co mogłabym Wam tu jeszcze pokazać. E, tu jest taka podusia jak sweter za trzydzieści złotych, trzydzieści pięć na pięćdziesiąt centymetrów. I jak widzicie, jest zameczek. Można sobie to zdjąć i uprać bez problemu. I z drugiej strony jest taka, taki bardzo miły materiał. A tu mamy tą nowość, która niedawno weszła, kolorowa podusia za trzydzieści złotych, czterdzieści trzy na czterdzieści trzy centymetry. Ona jest z tyłu zielona i takim samym jest kolorem obszyta dookoła. Również bardzo miłego materiału. Przechodzimy do kuchni i zerknijcie na to, jakie fajne szklaneczki znalazłam. Takie dosyć wysokie. Tak wyglądają. To są te podwójne i ona kosztuje piętnaście złotych. Tu mamy taką szklaneczkę, na przykład do latte. A jak ktoś mm, lubi takie tradycyjne szklanki, kubki, to tu mamy również taki z takim tym podwó-, podwójną, ym, ścianką za piętnaście złotych. Taki kubeczek, dosyć duży. Odłożę tu delikatnie. Co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Patrzę, co mogłabym Wam pokazać. Pokażę Wam jeszcze tutaj te szklaneczki. Cztery sztuki, takie duże, zobaczcie, one są takie mm, duże beczułki. Jak widzicie. Mm. I kosztują dwadzieścia złotych. Następne to są trzy sztuki, trzysta pięćdziesiąt mililitrów za osiem złotych. Ja to się śmieję, że już miałam chyba wszystkie rodzaje tych szklaneczek, bo, e, u nas dużo się wybiło. Mm, gdzieś ktoś krzywo włożył do zmywarki, to, mm, te śmigło w zmywarce po prostu, e, rozwaliło tą szklankę, że tak powiem. Tu jest ta półeczka za piętnaście złotych, o którą się pytałam, gdzie wy ją wsadzacie. E, już mi wyjaśniłyście. A tu jest następna za cztery dyszki. I już Wam pokazuję, może Wam się akurat przyda, jeszcze z takimi haczykami, jak widzicie. I ta półeczka wygląda tak. Dobra, odstawimy ją. Co tutaj jeszcze Wam fajnego pokazać? O, zobaczcie, tyle razy byłam w różnych Pepkach, e, a nie widziałam jeszcze tego. Była ta seria z buziami. Niektórzy są... E, Niektórzy po prostu lubią te twarze, niektórzy nie, ale zobaczcie, tu mamy, e, czarny kolor, e, kubeczek na, em, pastę i na szczoteczkę za dziesięć złotych.
I do tego mamy dozownik. Dozownik do mydła, również z taką twarzą. I one są za piętnaście złotych. Ten dozownik jest za piętnaście złotych. A jeszcze jak jesteśmy tutaj, to pokażę Wam ten. On jest taki dodatkowo na jakąś gąbeczkę do odłożenia, żeby ta gąbka nie leżała. Wiadomo, że te gąbki zawsze się tak gdzieś walają po tym zlewie. I ten kosztuje dziesięć złotych. Ok, przechodzimy dalej. Mamy tutaj wyciskarkę do cytryny czy do pomarańczy. Wcześniej były w takich kubeczkach, nie wiem czy kojarzycie, pokazywałam Wam na przeglądach. I ona kosztuje pięć złotych. Ciekawe, czy się sprawdzi, czy ten plastik będzie taki e, solidny. I tu mamy drugą opcję kolorystyczną, taką zieloną. Zerkam, zerkam, co bym mogła Wam jeszcze tutaj e, pokazać. O, może tutaj akurat wiszą trzy pary nożyczek. Zobaczcie, trzy sztuki, większe, mniejsze i najmniejsze. I one są za siedem złotych. Tu mamy nożyki za trzy złote, pięć sztuk w kolorze czarnym. Tu mamy obieraczki i te obieraczki kosztują trzy złote. Tu mamy nożyk z takim e, białym ostrzem za osiem złotych i z szarą rączką. A tutaj za cztery złote dwa nożyki z taką zieloną rączką. Zaraz zobaczymy, czy jakieś inne kolory. Tak, jest jeszcze szary. Może się komuś przyda. E, tutaj jest do szuflady taki plasticzek na sztućce. I ten plastik kosztuje, już Wam mówię, cztery złote. E, mamy biały. Tak jest ukryty, że powiem Wam szczerze, że nigdy tego nie zauważyłam. Ale tutaj mamy jeszcze szary. Nie wiem, czy pamiętacie, we wcześniejszych przeglądach pokazywałam Wam również drewniane. Tutaj mamy plastikowe, szybko można je wyciągnąć, e, obmyć bez problemu. Do tego możecie sobie kupić taki e, ociekacz do sztućców, który jest w cenie czterech złotych. A tutaj mamy biały.
To Wam pokazywałam te krateczki, tylko były szare i, e, i białe, a tu mamy jeszcze, widzę, kolor czarny za pięć złotych, dwie sztuki. To Wam mogę polecić, mam w szufladach u siebie te takie maty za cztery złote. E, ja mam chyba w kolorze czarnym i białym, albo takim kremowym. Nie, białym, na pewno białym. E, tu mamy szare i czarne. E, ja mam w szufladzie kubeczki i, em, te słoiczki z przy-, z przyprawami i dzięki temu nie ślizgają mi się tam, em, te rzeczy. I na koniec pokażę Wam jeszcze, e, coś dla piesków. Tu mamy takie buteleczki, sama mam podobną. Gdzieś się wychodzi, nalewasz wody, po prostu później przychylasz i on sobie pije, e, z tego. Także takie dwa w jednym za dziesięć złotych, buteleczka i miseczka. Fajnie na spacer, na spacery, nie trzeba się później martwić, gdzie nalać pieskowi, e, tą wodę. I tu są takie kolory. Tu mamy jeszcze taką szczotkę za dziesięć złotych do czesania. Tak się, e, prezentuje. Nie, nie mam pojęcia, czy się sprawdza. E, ja takiej szczotki nie posiadam. I dwa ręczniczki, e, za piętnaście złotych. No tak, e, mój przegląd dobiegł już końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie, co tam dzisiaj porabiacie. Ja jak zwykle uciekam do ogrodu. Trzymajcie się, cześć.